A moimi głównymi źródłami dochodu to oczywiście wiadomo.
Witam wszystkich, zaczynamy kolejnego vloga. Właśnie przed chwilą przeczytałem książkę Tima Grovera Nieustępliwy i napisałem krótki post na Facebook prywatny. Kto ma ochotę, może mnie zaprosić do znajomych, mam tam limit pięciu tysięcy, więc kto pierwszy, ten lepszy. I był to post odnośnie tego, że od sportowca zależy, jakie decyzje podejmuje na podstawie tego, jaki ból potrafi znieść i jak bardzo potrafi sobie poradzić po prostu ze zmęczeniem podczas wysiłku. A jednym tipem takim najważniejszym do tego jest to, że po prostu w momencie, kiedy czujemy ten ból, jeżeli czujemy taki ból, w którym nasz, nasz umysł, bo to nie ciało, nasz umysł mówi, że już nie damy rady, to nasze ciało dopiero wykorzystuje sześćdziesiąt procent swoich możliwości i wystarczy po prostu podczas tego wysiłku, kiedy jest nam ciężko, kiedy czujemy ogromne zmęczenie, powiedzieć sobie w głowie, że to dopiero sześćdziesiąt procent, mam jeszcze czterdzieści procent i lecę dalej. Także taki wstęp, lecimy sobie na zimny prysznic, potem śniadanko i potem jeszcze będę zaczynał montować drugi vlog. A co będzie się działo dalej, to zobaczymy. Jazda! Dobra, śniadanko zjedzone, kawka zrobiona. E, ogólnie to śniadanie już się od dłuższego czasu nie zmienia, ponieważ dobrze się po nim czuję, więc nie widzę sensu, żeby to zmieniać. E, chciałbym Wam podziękować z tego miejsca za fajne przyjęcie pierwszego vloga. E, dużo pozytywnych komentarzy, pisaliście, że fajne wstawki, więc jestem mega zadowolony z tego, bo starałem się jak mogłem tylko przy tych wstawkach. A to też mi dodaje dodatkowej inspiracji do tego, żeby dalej to robić i tworzyć tego vloga na najwyższym poziomie, żebyście mieli dużą jakość. No i pisaliście też, znaczy dostałem takie dwa pytania odnośnie tego, z czego ja się utrzymuję, więc w dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę więcej o tym, na czym po prostu zarabiam i z czego mam pieniądze, że mogę sobie pozwolić na takie życie, ale chciałbym jeszcze z tego miejsca powiedzieć, że ja mieszkam z rodzicami, więc dużo wydatków jakby mi odchodzi, ale to zaraz Wam powiem wszystko, zobaczymy też jak moja opuchlizna, muszę sobie zrobić okłady lodowe i chcę napisać dzisiaj dla Was post na bloga, chcę w ogóle pisać codziennie dla Was posty na bloga, takie, które będą Wam pomagać poukładać swój trening indywidualny, wytrzymałościowy, to się w sumie łączy, trening indywidualny, wytrzymałościowy na przykład, szybkościowy, na prowadzenie piłki, podania, przyjęcia, elementy techniczne. Dodatkowo też chciałbym pisać posty o rozumieniu gry, ale to zaraz wyjdzie w praniu, jakie, w praniu jakiego posta napiszę, także widzimy się zaraz, później opowiem Wam coś więcej o tym właśnie, na czym zarabiam. Także lecimy.
Dobra, trochę mi to czasu zajęło, bo siedziałem od rana i pisałem dla Was y, na bloga post odnośnie treningu wytrzymałości, naprawdę szczegółowe informacje do tego, żeby sobie taki trening zaplanować. Aktualnie jest okres właśnie, y, w którym tą wytrzymałość możecie najbardziej poprawić i powinniście nawet ją najbardziej poprawić w tym okresie, a później skupić się na innym, ale to nie jest temat na teraz. Dodatkowo też chcę przetestować na Instagram nową, na Instagram nową wersję postów, w którym po prostu w odnośnikach będą takie krótkie informacje odnośnie tego, jak zaplanować sobie trening i też e, trochę w poście oczywiście treści odnośnie e, samego treningu wytrzymałości. No dzisiaj się głównie na tym skupiłem od samego rana. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Jest już godzina trzynasta czterdzieści osiem, więc postanowiłem Wam w końcu powiedzieć, z czego ja się głównie utrzymuję. E, oczywiście nie podam Wam tu na razie kwot, e, na kwoty przyjdzie jeszcze czas, ale podam Wam moje e, źródła dochodu, e, za które się utrzymuję, ale zaczniemy na początku od tego, że jeszcze mieszkam z rodzicami, e, więc nie płacę tak naprawdę za wodę, za prąd, e, płacę tylko za internet, z którego w sumie ja najwięcej korzystam. Za resztę rzeczy oczywiście płacą moi rodzice i wiem, że mam dwadzieścia jeden lat, mógłbym się już tak naprawdę, powinienem się już dawno przenieść stąd, ale jestem zdania e, takiego jak Gary Vee, że w momencie, kiedy jakby pracujesz nad jakimś elementem, który daje Ci szczęście, nad jakąś rzeczą, która daje Ci szczęście, to mieszkaj na razie z rodzicami i staraj się zrobić wszystko, żeby to, to tak wypaliło, żeby to Twoje szczęście było połączone z dawaniem wartości innym, pomocą innym, no ale także z zarabianiem pieniędzy. A moimi głównymi źródłami dochodu to oczywiście wiadomo, że są, jest wynagrodzenie z klubu, które dostaję, tak jak mówiłem, stypendium, wynagrodzenie za mecze oraz dojazdy. Druga rzecz to oczywiście programy treningowe. Trzecia rzecz to jest przychód z reklam na YouTubie, ale niestety tutaj te zarobki są też bardzo marne. Też Wam kiedyś pokażę, jak to wygląda przy takich mniejszych twórcach. Aha, czwartą rzeczą oczywiście są treningi indywidualne, które prowadzę aktualnie tylko z jedną osobą, ale też w najbliższym czasie będę chciał to maksymalnie rozwinąć, tak żeby pracować minimum z trzema, czterema osobami, bo ja widzę ogromne efekty Filipa, które właśnie dzięki moim treningom robi. I te główne źródła dochodu oczywiście pozwalają mi na to, żebym płacił sobie za paliwo, jedzenie, suplementy, yy, ubiór, no i yy, to, za co płacę miesięcznie, na przykład yy, Adobe Premiere Pro, Adobe Photoshop, cały Adobe, Adobe Creative Cloud jest przeze mnie opłacany co miesiąc, tak samo Epidemic Sound, żebym mógł korzystać z muzyki, którą wykorzystuję w filmach za darmo, tak jakby. Oczywiście za to płacę, tak jak mówię. Dodatkowo jeszcze dochodzi do tego utrzymanie witryny Wix, bo tam też mam premium, żebym mógł tworzyć dla Was kody rabatowe. Jest godzina trzynasta czterdzieści osiem, tak jak mówiłem, już mi ta opuchlizna trochę zeszła, więc dzisiaj normalnie pojadę sobie na trening. Rozmawiałem przed chwilą z trenerem, no i powiedział mi, że Żebym dał mu po prostu znać w trakcie y, rozgrzewki, czy wszystko jest ok, czy nic mnie nie boli. Jeżeli nic mnie nie będzie bolało, to oczywiście normalnie wchodzę w trening i mamy dzisiaj turniej, a po tym turnieju lecimy na wigilię taką klubową, gdzie będziemy się integrować, y, może zjemy jakieś tam niezbyt zdrowe potrawy, no ale tak jak y, mówię, to ma być integracja i tam już nie ma znaczenia tak naprawdę, co będziemy jedli, tylko o czym będziemy rozmawiali. <laughs> Dajmy na to. Dobra, także co, ja biorę się jeszcze za montaż vloga numer dwa, napiszę dla Was post na Instagram i widzimy się w drodze na trening.
Funhouse active, yeah, king of the palace, rubber like Malcolm, balled up fist in the air to the flashlight, yeah, hands up, hands up in the air, they gun me down. I keep it a hundred, they crunching the numbers, I'm young and wild. Young nigga got a fetish for success. If I ain't next, then I just leave impressions. Next to rain on the window pane, puffin' plain Jane, let 'em.
Ja właśnie jestem po Wigilii klubowej, jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, będę już jechał do domu. Tak jak mówiłem, na treningu mieliśmy e, turniej halowy, fajnie, bo można było sobie wyczuć tą piłkę e, halową i powiem wam, że e, chciałbym sobie w sumie pograć w tej halówce, nawet tak tylko na luzie, czy tam w jakimś nawet turnieju halowym, bo mega mi się to spodobało, mimo że nie wchodziłem w jakiś tam mocniejszy kontakt, bo wiadomo, że jeszcze z tą kostką nie wiedziałem, co jest, ale nie bolało mnie to praktycznie w ogóle. No ale tak jak mówię, nie chciałem jeszcze ryzykować tego, żeby zostać gdzieś tam kopnięty akurat w to miejsce, bo wiadomo, że jakbym został kopnięty, to mógłbym to naruszyć. No ogólnie jestem mega zadowolony, fajna gierka, tak czasami też fajnie właśnie wyluzować i pograć sobie na luzie. No i co? Lecę jeszcze do sklepu szybko, do Kauflandu, bo tylko ten sklep jest otwarty. We... Oj, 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 oj. Wezmę sobie w tym Kauflandzie e, jakieś białeczko. Nie wiem, co to będzie jeszcze, w sumie chyba jakąś rybę wezmę. Do tego mam jeszcze ryż z soczewicą ugotowany, bo robiłem sobie przed treningiem ryż z soczewicą i na po treningu też zostało mi trochę ryżu z soczewicą. Dodam trochę właśnie białka do tego, bo w sumie na tej wigilii jadłem tylko tam rybkę z ziemniaczkami, więc zjadłem to około dziewiętnastej, więc zrobiłem się już po prostu głodny. I ogólnie chciałbym jeszcze powiedzieć, że y, to jest praktycznie ostatni vlog w tym tygodniu, no bo na weekend nie będę nagrywał vlogów, będę chciał maksymalnie poświęcić się na, y, maksymalnie poświęcić się na to, żeby zmontować y, te vlogi, które nagrałem w tygodniu, żebyście po prostu dostali y, parę vlogów po kolei, żebyście, tak jak mówiłem, mieli y, te vlogi maksymalnie z realnym czasem. Także lecę do tego sklepu, dziękuję, że oglądaliście, łapeczki w górę, jeżeli się spodobało i od następnego tygodnia już wracamy do treningów i działamy. Mocno działamy po to, żeby wejść w kolejny, e, zrobić kolejny krok do przodu. Jazda.